Jak zbudować schron, stworzyć plecak przetrwania i celnie strzelać. Uczniowie z naszego regionu uczyli się tego jako pierwsi w Polsce. Dziś podsumowano projekt My Młodzi Obywatele, Tobie Ojczyzno, z którego skorzystało ponad 2,5 tysiąca osób. Krzysztof Węglarczyk.
To zajęcia, które na co dzień nie odbywają się w szkole. Uczniowie dowiedzieli się, jak przetrwać w momencie zagrożenia.
Uczyliśmy się przenosić rannych, też różne takie rzeczy, rozbieranie broni, strzelanie na wirtualnej strzelnicy.
Jak zachowywać się w sytuacji, gdy wróg nas atakuje, jak zachowywać się w sytuacji, gdy jest na przykład granat. Rzucał pan granat i my się rzucaliśmy stopami w stronę granatu.
Lekcje to część projektu My Młodzi Obywatele Tobie Ojczyzno, organizowanego przez Stowarzyszenie PASSA. Ponad 2,5 tysiąca uczniów z naszego regionu odbyło praktyczną naukę samoobrony, pierwszej pomocy i obsługi broni.
Spójrzmy na wyniki naszych uczniów na strzelnicy. Na 100 strzałów 98 punktów. I tak samo było na zajęciach. Dawali siebie wszystko, przyswajali tę wiedzę bardzo szybko.
Projekt był pierwszą w kraju kampanią proobronną dla uczniów i nauczycieli. W ciągu 2 miesięcy odwiedzono 14 szkół, a zajęcia trwały w sumie ponad 350 godzin.
Musimy być jako społeczeństwo przygotowani na różne scenariusze, jakie nam życie pisze, również te nieoczekiwane i niechciane, związane choćby z konfliktami, z terroryzmem. Przez te akcje jesteśmy bezpieczniejsi.
Bezpieczniej będą mogli czuć się wszyscy uczniowie z naszego regionu, ponieważ 50-minutowy film instruktażowy trafi do każdej szkoły w Świętokrzyskiem.
Zawiera wskazówki, procedury działania w sytuacji wtargnięcia terrorysty, nożownika, napastnika do miejsca publicznego. I instruktorzy omawiają, jak przygotować plecak przetrwania, jak i gdzie zorganizować bezpieczne schronienie. Instruktorzy prezentują składanie, rozkładanie broni.
Patronat honorowy nad projektem objęło Ministerstwo Edukacji Narodowej. Krzysztof Węglarczyk, Informacje.